Pokój i dobro, kochani. Dziś jest niedziela, dwudziestego dziewiątego czerwca. W liturgii obchodzimy uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza liturgia, kochani, przedstawia nam dwóch apostołów, świętego Piotra i świętego Pawła. Mimo że byli obdarzeni bardzo różnymi darami, to jednak Pan Bóg sprawił, że zgromadzili w jednym kościele wyznawców Chrystusa. To nie było, kochani, tak, że Piotr i Paweł wybrali sobie Pana Jezusa. To Pan Jezus ich wybrał. Przyszedł właśnie do tej łodzi, która należała do Szymona Piotra. Tam go nawrócił. Znalazł Pawła, który zmierzał drogą i tam go nawrócił. Jednemu i drugiemu Pan Jezus zmienił imię. Jeden nazywał się Szymon, zmienił imię jego na Piotr. Drugi nazywał się Szaweł, zmienił imię jego na Paweł. Jeden trudnił się łowieniem ryb, drugi był wytwórcą płótna namiotowego. Pan Jezus sprawił, że jeden i drugi stali się jego apostołami. To Piotr pierwszy wyznał wiarę w Jezusa Chrystusa. To również on stwierdził, że Pan Bóg powołuje również pogan dla Królestwa Bożego. To było w domu Korneliusza. A święty Paweł w sposób namacalny i dokładny poszedł do pogan, aby głosić Ewangelię. Jeden i drugi posiadali coś, co nazwałbym takim apostolskim A D H D. Jeden i drugi byli bardzo zaangażowani w to, co robią. Wciąż chcieli czegoś więcej, być bliżej Chrystusa. Święty Paweł w sposób jasny potrafił określić sprawy wiary. A święty Piotr otrzymywał również taką łaskę, że nawet kiedy przemawiał do ludzi w swoim własnym języku, to wszyscy rozumieli go tak, jakby przemawiał w języku każdego z słuchaczy. Święty Piotr stworzył pierwotny kościół z nawróconych Izraelitów. Święty Paweł natomiast szedł do pogan i tam głosił Ewangelię. Jeden i drugi sprawili, że Kościół Chrystusowy wzrastał. I spotkali się w Rzymie, to znaczy jeden i drugi głosił Ewangelię w Rzymie, jeden i drugi poniósł śmierć męczeńską dla Chrystusa właśnie w Rzymie. Święty Piotr i święty Paweł mieli coś na sumieniu. Święty Piotr zaparł się swojego mistrza, zresztą już wcześniej mówił: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Święty Paweł natomiast był prześladowcą Chrystusa, prześladowcą Kościoła. Panu Jezusowi zupełnie to nie przeszkadzało, aby oni stali się doskonałymi narzędziami w ręku Bożym. I dlatego, kiedy Pan Jezus ciebie powołuje do tego, abyś był Jego narzędziem, to nie wymawiaj się i nie mów sobie, ja się nie nadaję, to może ktoś lepiej wykształcony, może ktoś bardziej pobożny.
Skoro Pan Jezus powołał świętego Piotra i świętego Pawła, mimo że byli tak bardzo daleko od Chrystusa, to okazuje się, że każdy z nas może być dobrym głosicielem Słowa Bożego. Dlatego, że nie bazujemy na naszych zdolnościach, ale na mocy Ducha Świętego, na mocy Jezusa Chrystusa. Bardzo ważne jest pytanie, które dzisiaj Jezus stawia w Ewangelii. Za kogo ludzie mnie uważają, pyta Jezus. I są bardzo różne odpowiedzi, bardzo różne teorie. A później Jezus pyta, a wy, za kogo mnie uważacie? I kiedy Szymon Piotr mówi, ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego, wówczas Pan Jezus daje mu taką władzę, daje mu klucze. Cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie. Co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. I święty Piotr, i święty Paweł, i wielu innych apostołów, i wielu innych głosicieli Słowa Bożego są tymi, którzy otwierają Królestwo Boże dla wszystkich, którzy myślą, że tak naprawdę się nie nadają do nieba. I bardzo ważne, abyś ty również dołączył do świętego Piotra i do świętego Pawła, byś otwierał niebo dla tych wszystkich, którzy myślą, że są zdyskwalifikowani, że oni się tam po prostu nie nadają. Abyś ukazywał niebo takim, jakim jest, że tam jest Jezus, że tam jest miłość. Bardzo piękne jest dzisiejsze pierwsze czytanie, kiedy święty Piotr jest w sytuacji bez wyjścia, w sytuacji beznadziejnej. Wyobraźcie sobie, podwójne łańcuchy, żołnierze, którzy śpią z jednej i z drugiej strony świętego Piotra. Przed wejściem do więzienia stoją strażnicy. Ale to nie jest żaden problem dla Pana Boga, dlatego że On wysyła swojego anioła, który, który go przeprowadza, wyciąga go z niewoli do wolności. I dopiero kiedy znajduje się w miejscu bezpiecznym, w tym, w tym momencie zdaje sobie sprawę, że to naprawdę się dzieje. I naprawdę dzieje się wtedy, kiedy Pan Jezus posyła swojego ducha do ciebie, kiedy wydaje ci się, że twoja sytuacja jest beznadziejna, że po prostu jest to ślepa uliczka. Dla Pana Jezusa nie ma rzeczy niemożliwych. I w drugim czytaniu święty Paweł porównuje swoje dążenie do świętości, porównuje do zawodów. Na końcu jest wieniec, wieniec sprawiedliwości. Sędzią jest sam Pan Bóg. Natomiast on wystąpił w zawodach, on biegnie, niejako na oślep, ale on biegnie w określonym kierunku. Nie ogląda się wstecz za siebie, ale biegnie tam, dokąd Pan Jezus wskazał mu drogę. I również jest to dla ciebie takie zobowiązanie i taka nadzieja, że kiedy przystąpisz do tych zawodów, kiedy nie oddasz walkowerem, kiedy będziesz miał takie apostolskie A D H D, kiedy nie będziesz stał w miejscu, czy siedział, czy leżał na kanapie, ale po prostu ruszysz się i pobiegniesz w kierunku Jezusa Chrystusa, to również ty zwyciężysz. Tak jak zwyciężył święty Piotr i święty Paweł. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.